Piotr Szymański, jestem menadżerem do spraw relacji z sektorem publicznym w firmie Amazon. Myślę, że nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Amazon jest firmą globalną, dlatego wyzwania związane z dekarbonizacją dotyczą tak naprawdę naszej działalności na całym świecie, co też ma odzwierciedlenie w naszym Climate Pledge, czyli deklaracji klimatycznej, w ramach której zobowiązujemy się do tego, żeby uzyskać neutralność klimatyczną do roku 2040 w poprzek całej naszej działalności. Ostatnia mila to oczywiście duże wyzwanie, szczególnie w dużych aglomeracjach miejskich. Amazon w różnych miejscach na świecie wprowadza różne modele, w ramach których stara się świadczyć swoje usługi logistyczne, jednocześnie zachowując odpowiednią jakość i warunki życia dla mieszkańców. W przypadku Polski działamy we współpracy z kilkoma samorządami, dyskutujemy na temat tworzenia stref czystego transportu. Mamy swoje doświadczenia z niektórych stolic europejskich. Mamy nadzieję, że będą również wzięte pod uwagę przez polskich decydentów w momencie, kiedy w poszczególnych krajach, w poszczególnych miastach będą tworzone strefy czystego transportu.